Cześć moi drodzy, witam Was i zapraszam na moje zamówienie z Oriflame. Tym razem jest to katalog 12, ważny od 9 sierpnia do 29 sierpnia. Tak prezentuje się okładka. No i tutaj jest napisane: kolor wierny tylko Tobie. Odkryj naszą płynną pomadkę, która zostaje tylko na Twoich ustach. Także mamy tutaj taką nowość, nie nowość, bo powracają, wydaje mi się, do sprzedaży w trochę chyba, trochę innej nazw, trochę jest inna nazwa, ale pomadki tego typu mieliśmy już kiedyś w sprzedaży, tylko że zostały wycofane. Podejrzewam, że trochę ulepszona formuła, nazwa i mamy nowość. Ale to za chwilkę, za chwilę będziemy oglądać. Zobaczcie, jakie kolory sobie wybrałam. Najpierw otworzymy razem karton, bo ja jeszcze nie zaglądałam, nie otwierałam, także zróbmy to wspólnie. Wyciągam papier taki wypełniający i proszę bardzo, w ten sposób prezentuje się moje zamówienie. Już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam. I może rzeczywiście zacznijmy od tej nowości, czyli tej nowej pomadki. Nazywa się ona Pomadka w płynie The One Color Unlimited Ultra Fix. Mieliśmy już szminki Ultra Fix, takie wykręcane i one były bardzo fajne, bo kremowe podczas nakładania, a potem zastygały i trzymały się bardzo dobrze na ustach. Natomiast tutaj od początku jest to produkt w płynie. Napisane mamy tak, w 99% zostaje na ustach, trwałość przez 6 godzin, nasycone kolory, odporna na rozmazywanie, odporna na ścieranie, nawilżająca formuła. No zobaczymy, na pewno sobie przetestuję, bo zamówiłam aż 4 kolory. Do wyboru jest ich 10. Tutaj możecie zobaczyć, jakie są. No ja zdecydowałam się na 3 nude i jedną czerwień. Ciężko, wiecie, po tych zdjęciach się tutaj połapać, czy to będzie fajny kolor, czy nie. No więc tak, promocja jest tutaj, jak możecie zobaczyć, że dwa dowolne kolory za 33 zł, bo normalnie kosztuje 40, więc no dwa to oczywiście bez problemu było dla mnie, wiecie, wybranie dwóch kolorów, ale potem się okazało, że jeszcze trzeci się spodobał, no to już czwarty dobrałam. I już po kolei będę Wam pokazywać. Przychodzą one w ogóle w takich różowych kartonikach. Tak się to prezentuje, zobaczcie. Takie. No a w środku oczywiście jest szmineczka. No i pierwszy kolor, jaki tutaj mam, to Spicy Nude. Tak on wygląda. Zobaczmy, jaki jest aplikator. Taki, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, że on jest taki lekko wyprofilowany, lekko wygięty. Pewnie się fajnie, wiecie, do kształtu ust dopasuje. Ale jak już tak przodem się na to spojrzy, to jest raczej taki klasyczny, cienki Zapach? Słodki. Tak sztucznie słodki, wiecie. I swatcha zrobimy. O, ładny kolor. Zapowiada się dobrze. To jest taki ciepły nude, trochę, dosyć ciepły, no taki nude z dodatkiem różu. Więc ten pierwszy. Drugi, jaki wybrałam, to Honey Toffee. Tak w opakowaniu powiem Wam, że różnica nie jest jakaś duża. Spójrzcie. Honey Toffee to jest ten u góry, czyli on jakby jest takim nude'em już ciepłym, bez tej domieszki różu, co miał ten poprzedni. Sprawdźmy, jak to wyjdzie na swatchu. Okej, no dosyć podobny, ale właśnie on jest taki bardziej brązowy, bez takiej ilości różu jak ten pierwszy kolor. Trzeci nude, jaki wybrałam, to April Blush. Tutaj już ma być bardziej różowo. Taki zgaszony, brudny róż. Coś takiego. I na swatchu wygląda. No tak, na pewno jest z nich najbardziej różowy. Tutaj już nie ma żadnego takiego brązu gdzieś tam. Ok. No i ostatnia, na którą się zdecydowałam, to czerwień, bo tak myślałam, tutaj jeszcze jest Toasted Pink i myślałam, czy sobie tego nie wziąć, a może tego Supreme Red, bo taki ciemny, trochę zgaszony kolor. Tak wiecie, trochę się wahałam, ale ostatecznie uznałam, że zdecyduję się na klasyczną czerwień, bo pomyślałam, że jak ta formuła szminek mi się spodoba, to wiecie, jak będą fajne, trwałe, to dobrze mieć też czerwień. Także zdecydowałam się, ta nazywa się Crimson, tak? Nie, Fire Crimson. Więc już Wam pokazuję. No, bardzo ładny, intensywny, taki nasycony ten kolor. Zobaczcie. Także takie cztery kolory wybrałam i będę sobie teraz je testować przez najbliższy czas i myślę, że w następnym zamówieniu dam Wam znać, czy mi się sprawdzają te szminki, jakie są, czy faktycznie zastygają i się nie odbijają, czy utrzymują się dosyć długo, jak tam przy jedzeniu, piciu, czy przetrwają, ale no same w sobie kolory bardzo mi się podobają. Chyba te dwa pierwsze najbardziej. No i czerwień. Jakoś oczywiście ten różowy gdzieś tam troszkę mniej, ale to nic, bo jak mi on się nie spodoba na ustach, to dam mojej mamie. Z takich ciekawostek mamy tutaj w ofercie zegarek. Zawsze, prawie zawsze jest jakiś kosmetyk, czy jakieś tam, wiecie, akcesoria, gadżety, że jak wydacie w katalogu 69 zł, to dany produkt można zamówić sobie trochę taniej. No i tym razem jest to zegarek zmieniający kolor. Jak widzicie, w takich normalnych warunkach Jest on po prostu biały, taki. Ale jak wyjdziecie z nim na słońce, to zmienia kolor na różowy i jest to pasek oraz na tarczy takie ozdobne elementy. Także gdyby ktoś z Was był zainteresowany, może komuś się spodoba coś takiego, taki bajer, no to można go zamówić za stówkę. I dalej, jako nowość oznaczony jest zapach cherry, jak on się nazywa? Delicate Cherry Blossom. I to jest zapach, który już był dostępny w sprzedaży, natomiast wydaje mi się, że chyba co, jakaś tam szata graficzna może się zmieniła delikatnie, chociaż tak od przodu to ten kartonik wygląda właściwie identycznie jak wcześniej. Nie wiem, czy to tylko było z boku, ale ten przód wyglądał tak samo, więc nie wiem tak do końca, co to za nowość. Może faktycznie te opakowania trochę się zmieniły, chociaż zobaczcie, że w katalogu ten kartonik wygląda tak, a mój jest taki jakby właśnie stary. To jestem zaskoczona. No, zamówiłam łącznie 3 opakowania, bo jest znowu promocja, mieszaj i łącz. Dowolne 2 za jedyne 32,99. Tutaj możecie zobaczyć, to jest ta oferta. I ja znowu zamówiłam 4, tak jak z tymi pomadkami. Wzięłam 3 te wiśniowe, bo to jest, tutaj mamy słodkie migdały, kwiat wiśni i drewno cedrowe. No i jestem w ogóle w szoku, bo no sami widzicie, że tutaj ten kartonik jest już taki inny. I na przykład jak wychodziły te nowości, co może kojarzycie niedawno, to one miały dokładnie takie kartoniki, jak są na zdjęciach. Nie ten cytrus, co tam jest? Citrus Tonic, to jest męski jakiś zapach, to nie wiem, czy ja go zamawiałam. W każdym razie ten Osmanthus na przykład. To pamiętam, że jak go zamówiłam, to miał ten kartonik. A ta wiśnia, jak widzicie, w katalogu ma mieć takie opakowanie, a nie ma, więc nie wiem, czy mi się trafiła jakaś stara wersja. Dajcie znać, jeśli ktoś z Was zamówi tą wiśniową, ten wiśniowy zapach właśnie z tej serii Women's Collection, to dajcie znać, czy dostaliście w takim, jak były wcześniej, czy w takim kartoniku. No ale właśnie czwarta sztuka, którą wzięłam, to ten Osmanthus. I jak możecie zobaczyć, tutaj jest ta grafika właśnie już taka nowa. No i ten zapach jest całkiem ładny, chociaż rzadko z niego korzystałam i ja go już kiedyś odsprzedałam. Natomiast uważam, że w tej teraz promocji to warto sobie kupić te zapachy. Tutaj jest 50 ml i to są wody toaletowe. Natomiast są całkiem w porządku. Jeśli w ogóle zapach Wam się spodoba, to są całkiem, całkiem. Ale kurczę, no jestem zaskoczona, że taka sytuacja. I już na następnej stronie nowość, z której się bardzo cieszę. Zamówiłam dwie sztuki od razu.
Ponieważ jest to balsam Tender Care i w cudownej wersji tym razem, czyli malinowym, bardzo się cieszę. Tutaj jest napisane regenerujący balsam Tender Care Malina. W składzie jest olejek z pestek malin, wosk pszczeli, mieszanka naturalnych olejów oraz witamina E. No i on kosztuje tym razem 11 zł, no bo to nowość. Te wszystkie poprzednie, jakie gdzieś tam są dostępne, niedawno się pojawiły, na przykład to i zielone jabłko, ono się pojawiło chyba dwa katalogi wstecz. No to w tym katalogu jest za 22, marakuja też się niedawno pojawiła, też za 22 i czarna porzeczka jest już jakiś czas, też za 22 zł tutaj. No a ta nowość właśnie za 11, także fajna cena. Właściwie możecie mieć właśnie te dwa w cenie któregoś z tych jednego. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Kolejny Pokémon do kolekcji. Ja się tak śmieję właśnie, że one trochę tak wyglądają jak Pokémony. No i góra troszeczkę ciemniejsza, dół trochę jaśniejszy. Tutaj tak. I jak otworzę, to w środku mamy balsam. I pachnie ładnie owocowo, chociaż kurczę. Czy ja bym zgadła, że to malina? To pachnie jakimiś takimi landrynkami, cukiereczkami, ale nie wiem, czy ja bym od razu pomyślała, że jest to malinowa wersja. W każdym razie fajnie. Podoba mi się i tak zapach i na pewno będę korzystać. Następnie tak na chwilę poza katalog wyjdę. I tak, przede wszystkim wellness zamówiłam, znaczy właściwie nie zamawiam, bo już mam subskrypcję, więc to mi się automatycznie samo dodaje do zamówienia. Jest to ten napój Aqua Glow, tak jak Wam już powtarzałam poprzednio, że on jest tutaj 15 sztuk i ja nie jestem pewna, bo widzę różnicę w mojej skórze, że nie jest już taka sucha, jak była wcześniej, ale nie jestem pewna, czy chodzi o sam ten suplement, czy bardziej o to, że po prostu piję więcej wody. Więc ciężko mi jest w sumie ocenić. Może gdybym wcześniej po prostu piła wodę, a teraz zaczęła pić ją z tym, to może bym, wiecie, potrafiła to, no wiecie, ocenić, co jest tutaj najbardziej, no co najbardziej mi pomogło, czy ta woda, czy ten suplement, ale nie wiem, <laughs> więc po prostu korzystam. Tak jak Wam też wspominałam, ja mam dosyć duży problem z piciem wody, nie lubię pić tak o samej, więc dla mnie wypicie tego jednej szklanki z tym jest zdecydowanie na plus. Pewnie sama z siebie codziennie rano nie piłabym z tak dużą ochotą po prostu wody. A tak to wiecie, rozrabiam sobie tą saszetkę i mam takie poczucie, że to jest takie dwa w jednym. I dodatkowa szklanka wody i jakiś tam suplement, więc spoko.
I co Wam tu jeszcze powiem? Miałam taką tam ofertę, że mogłam sobie zamówić dwa produkty 60% taniej i zdecydowałam się na nowość z tego katalogu. Wydaje mi się, że oba te kosmetyki są nowościami w tym katalogu, natomiast ja mogłam trochę przegapić to Duologi, bo to jest ta najnowsza seria produktów do włosów. To weszło jakiś tam czas temu i oni tak regularnie dodają nowe produkty. No i właśnie tutaj mamy napis nowość, tylko że ja nie wiem, czy to jest nowość w tym katalogu, czy to może na przykład weszło w poprzednim. W każdym razie zdecydowałam się na serum przeciw rozdwajaniu się włosów Duologi. I to jest takie serum, no wiecie, wydaje mi się, że serum silikonowe do końcówek po prostu, do użycia na przykład po myciu, po suszeniu, na noc, rano, przed, nie wiem, przed wyjściem z domu, no wiecie, tak, żeby zabezpieczyć sobie po prostu końcówki. Tak mi się wydaje, że to jest coś takiego, ale no mam ten kosmetyk w ogóle po raz pierwszy. No to jest napisane, że nie ma silikonów. I tu jest napisane, że ma pomagać zredukować rozdwojone końce. Ogólnie to nie da się zredukować rozdwojonych końców. Jak one są rozdwojone, to one już są i będą, dopóki ich nie obetniecie. Możecie po prostu potem, jak obetniecie już te rozdwojone, to wtedy no właśnie zabezpieczać sobie końcówki włosów takimi różnymi serami na końcówki, które sprawią, że one nie będą Wam się tak niszczyć, ale nie da się skleić rozdwojonych końcówek, przynajmniej tak mi mówiła moja fryzjerka, więc no, to nam tych zniszczonych końcówek już nie naprawi, ale mam nadzieję, że to zadziała właśnie w taki sposób, że już mi się bardziej rozdwajać nie będą, więc coś takiego. W katalogu ten kosmetyk kosztuje 27 zł. Pomaga redukować rozdwajanie się końcówek. No to spoko, redukować w tym sensie, że zmniejszać na przyszłość ilość rozdwojonych końcówek, no to możliwe, że zabezpieczy i one się nie poniszczą. Wyglądają na zregenerowane i nawilżone. Chronić łuskę włosa. No i spoko, z tym się zgadzam, że to może nam właśnie pomóc zabezpieczyć te włosy. No i jest to po prostu taki przezroczysty kosmetyk w buteleczce z pompką. I ciekawa jestem tylko jeszcze, czy to ma alkohol w składzie. Na razie nie widzę, na początku składu nie ma, więc całe szczęście. Na razie nie widzę, więc może gdzieś tam dalej, ale na początku nie ma, także zapowiada się ok. Będę sobie testować. Moje włosy ogólnie lubią sera z silikonem w składzie, w sensie końcówki, na końcówki jak nakładam, to lubią silikon w składzie, a to nie ma, ale spoko, możliwe, że bez tego silikonu też się akurat to serum sprawdzi. No a drugi kosmetyk, który sobie wybrałam z tą zniżką 60%, to już nie chciałam brać nic z tych drożyzn Novage, bo przez chwilę przeszło mi to przez głowę. Natomiast mamy tutaj nowość, która wchodzi do sprzedaży w tym katalogu i ją sobie właśnie zamówiłam z tą zniżką 60%.
I to jest silnie nawilżająca mgiełka Novage Plus Proceuticals. Kosztuje 55 zł teraz w katalogu, regularna cena 80. No i tutaj jest napisane tak, 8 godziny nawilżenie, nawilża skórę, zapewniając jej młodzieńczy wygląd. Jak używać? Rozpyl na płatek kosmetyczny. To tego nie polecam, bo to się produkt marnuje, po prostu wiecie, wchłania się w wacik. Część oczywiście zostawicie na twarzy, jak przetrzecie, ale jakaś tam ilość też po prostu w tym waciku zostaje i to wyrzucicie, więc lepiej popsikać lub bezpośrednio na twarz z odległości 20 cm, omijając okolice oczu. Stosuj w codziennej pielęgnacji lub powtarzaj aplikację w ciągu dnia. Silnie nawilżająca mgiełka. No to ciekawe właśnie, czy to pewnie nie działa jak, nie wiem, właśnie ciekawe, czy to działa jak tonik, czy po prostu tonik i dopiero na to ta mgiełka nawilżająca. Możliwe, że trzeba będzie tonik, bo tu nic nie ma o tym. Nie widzę tutaj, że była informacja, że to pH też wyrównuje, więc prawdopodobnie dopiero będę tego używać bardziej jako takiej esencji. Po toniku esencja, na to jakieś tam ewentualnie serum i krem. No na pewno coś nowego, ciekawego. Kwas laktobionowy, podwójnie działający kwas złuszcza i nawilża, wygładza powierzchnię skóry, zmniejsza widoczność porów oraz wspomaga odnowę komórek skóry. Prebiotyk aglukan, prebiotyk, który wspomaga równowagę mikrobioty skóry. Bardzo ciekawe, ja na pewno będę sobie używać. Formuła bez alkoholu, bez substancji zapachowych, olejów mineralnych, parabenów, odpowiednia dla wszystkich typów skór, w tym skóry wrażliwej. Bardzo, bardzo dobrze to się zapowiada. Fajnie, że nie ma tych wszystkich niepotrzebnych dodatków. No i mam nadzieję, że dobrze mi się sprawdzi. Też ma te dwa aktywne składniki. Super. To ja pewnie jeszcze dzisiaj zacznę z niego korzystać. Tonik i potem to jako taka esencja. Bardzo jestem ciekawa, jak mi się to sprawdzi. Tu jest 100 ml. To jest plastikowe opakowanie. Przez chwilę myślałam, że szklane, ale nie, plastikowe. No dobra. To właśnie taką nowość. I te dwa kosmetyki sobie zamówiłam z zniżką, jaką miałam tam dostępną. Te dwa produkty 60% taniej. Pod koniec katalogu jako nowość mamy oznaczony męski zapach Excite, woda toaletowa Excite. Jest tutaj w składzie melon, herbata i mech. Kosztuje on w tym katalogu 55 zł. Powiem Wam, że bardzo mi się w ogóle podoba... Oczywiście bardzo mi się tutaj podoba flakon. <laughs> Nie no, żartuję, serio, chodzi mi o ten flakon, bo jest jakby przezroczysty, ale to szkło jest niebieskie i uważam, że wygląda tak pięknie, wodniście i wakacyjnie. Bardzo, bardzo ładny. No jak potarłam tutaj, to pachniało ładnie, więc zamówiłam jedną sztukę z ciekawości. Powącham sobie, bo jestem ciekawa, może Może akurat Adrian nie chce nigdy korzystać z męskich zapachów z Oriflame, więc jedyna okazja, żebym ja sobie zostawiła taki zapach, to jeśli mi się spodoba. I jest on na tyle w moim odczuciu uniseksem, że mogę go sama gdzieś tam użyć, wykorzystać i nie będzie czuć, że to takie bardzo, bardzo męskie. No tak wygląda. Excite. Aha, to w tą stronę się pokazuje? Chyba tak. Ej, nie wiem. Z tyłu jest ten napis. Boże, jakie dziwne. Zobaczcie, tu jest ten napis, ale chyba to jest odbicie lustrzane. Bo ja tak jak trzymam ten flakon, to ja widzę teraz dobrze ten napis, czyli w ten sposób, nie? Zobaczcie. Śmieszne. <laughs> Dobra, psiknę sobie tutaj na przedramię, zobaczymy, czy mi się spodoba, ale no jest taki, wiecie, świeży, męski, taki trochę morski, delikatnie sportowy. Raczej nie będę go używać. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, czy znajdę jakiegoś chętnego. No pewnie się znajdzie ktoś, kto go przyjmie w spadku po mnie. I jeżeli chodzi o katalog, to już wszystko, co tutaj z niego wybrałam. Natomiast mam tu jeszcze dwa zapachy. Damski So Fever Together Hair dla niej. To jest woda perfumowana i ja ją sobie zamówiłam w ramach nagrody z tego programu Klub Super Sprzedawców. Z poziomu brąz mogłam sobie wybrać jedną nagrodę, tam były zapachy i chyba jakieś kosmetyki do pielęgnacji, natomiast no super cena była na ten zapach, więc sobie go wybrałam. I tego dnia, kiedy składałam zamówienie, to taką ofertą od 50 punktów, no a 50 punktów no, zebrałam, więc mogłam sobie zamówić Love Potion, tą klasyczną wersję, bardzo lubię ten zapach, woda perfumowana. Też była w super promocji, dużo taniej niż zwykle w katalogach, także warto było i też zamówiłam kolejne opakowanie, więc proszę bardzo. No i to już wszystko, jeśli chodzi o moje zamówienie. Zostały mi tutaj w środku już tylko katalogi, ale to oczywiście za 3 tygodnie spotkamy się w takim filmie i tam sobie więcej pogadamy już o tym katalogu. A jeśli chodzi o ten 12 z nowymi szminkami, no to już wszystko. Zobaczcie jeszcze raz te kolorki. Teraz już one wyschły, jak możecie zobaczyć, już są matowe, nie błyszczą się tak jak zaraz po nałożeniu, nie są już mokre, także tak jeszcze dla porównania, jak wyschną, jak te kolory się prezentują. No powiem Wam, że podobają mi się, podobają mi się. Będę sobie teraz testować, chyba nawet za chwilę zdejmę sobie to, co mam teraz na ustach, błyszczące, brokatowe. Ach, ale ten brokat mi zostaje. To niestety Wam nie pokażę, bo chciałam teraz tak na szybko. Ale Mam taką brokatową szminkę z Bell. I niestety ten brokat nie chce zejść. Ale może się uda. Użyję tej pierwszej. Chyba tej pierwszej. Czy tej może? Użyję Honey Toffee, to była ta druga. Ta tutaj. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Albo nie, wiecie co? Chyba jednak mi bardziej z jakąś lekką domieszką różu. Ta pierwsza. Ale jestem niezdecydowana. Spicy Nude. Jeszcze trochę mi tego brokatu zostało, ale może przykryje ta szminka. O! Przykrywa. No i powiem Wam, że bardzo lekka konsystencja, taka cienka. Nie jest to kremowe, tylko takie bardzo leciutkie. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba. No na pewno będę z niego często korzystać, bo to jest kolor, z którego korzystam z przeróżnych firm. Szukam konturówek w bardzo podobnym odcieniu, a tutaj mam szmineczkę bardzo taką podobną. Dosyć szybko wysycha i myślę, że to właśnie przez tą taką lekką konsystencję. Nie jest to coś kremowego, co potrzebuje chwili, żeby odparowała ta wilgoć, tylko bardzo lekka, taka cieniutka konsystencja, więc one już prawie są suche. Zobaczcie. No, kolor to jest ten pierwszy. Bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. No dobra. I nie ma takiej skorupy, takiej grubej warstwy na ustach, więc naprawdę zapowiada się to dobrze. Także zrobiliśmy jeszcze na koniec taki mini, mini test tych nowych pomadek, chociaż jedną na ustach, no tak jak Wam mówię. Ona szybko zastyga, już się nie błyszczy i jest... Nie ma grubej warstwy, takiej nieprzyjemnej skorupy, ale oczywiście no, usta się, wiecie, nie przesuwają, więc czuć taką trochę taki opór, suchość. No i jak dotknę językiem, to czuć, wiadomo, że te usta są suche, nie są kremowe, ale nie ma żadnego dyskomfortu, także bardzo przyjemnie takie pierwsze wrażenie na plus. Dobra, to już wszystko. Oczywiście wszystkie chętne osoby zapraszam do mojego zespołu w Oriflame. W opisie macie instrukcję, jak to zrobić, jeśli chcecie zamawiać kosmetyki, czy to tylko dla siebie ze zniżką, czy dla bliskich, czy chcecie tworzyć większy zespół w Oriflame. Cokolwiek, jakiekolwiek drogi nie wybierzecie, to zapraszam Was oczywiście do mojego zespołu, do opisu tego filmu. A osoby, które już są w Oriflame, to dajcie znać koniecznie, na co zdecydowaliście się w tym katalogu, czy może też pozamawialiście jakieś z tych nowych szminek. Jestem bardzo ciekawa, które kolory, jeśli tak. Czekam na Wasze komentarze. Teraz już dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Przesyłam Wam buziaczki. Mua! Pa, pa!